Witajcie, moi zacni krajanie. Dzisiaj gramy w BFA 3 razem z Igim. Przedstaw się, nobie.
Siemanko.
No i on będzie trzepać suchary. Bo ja nie mam zamiaru.
A więc Tadzik Flash. O co tutaj chodzi? O, tutaj jest zapas O, poczekaj.
Nie, ja mam Javelina, ja biorę Javelina, będę cisnął z Javelina. O.
O, poczekaj. Ja tu biorę jakąś pukarkę.
Wiesz może jak tu włączyć granatnik, czy nie?
Granatnik?
No.
Trójkę klikasz chyba.
Ty, faktycznie.
Aha, czyli mamy wszystko rozpierdzielać, tak?
No tak jakby.
A to moje ulubione.
Tam nuby idą, nie?
No. Ej, kurde, ale ja nie trafię. Ciągle.
A strzelaj nad nimi. Przecież opadanie kuli jest.
Ej, ale ja już nie mam ammo, wiesz.
Co?
No naprawdę.
Zapieprzaj do składu amunicji.
O nie, dobra. Ja sobie zmienię broń. O. Na M16. I z taką bronią to ja mogę grać. Chodź tu. Jeden. O, granatnik jeszcze.
Yeah!
Dobra.
Nie chcę nic mówić, ale jak na razie to ci jumią fragi. Ktoś do mnie nawala.
Mi tam nie zależy na fragach. Mi tylko zależy...
Czemu? Na punktach ci zależy, bo chcesz odblokować.
Aha, bo ja chcę mieć jeszcze jakąś snajperkę, by sobie pokoksić.
Uuu, ale pierdolnęło. Chodźcie tu. <laughs>
Według mnie co-op w Battlefieldzie jest o wiele lepszy niż ten w MW3 i wszystko jest lepsze w Battlefieldzie.
Tu killstreaków nie ma.
Ale to są helikoptery, to tak jakby to jest killstreak.
No a Moaba wbić nie można. Nie żebym jakiegoś wbił, ale no wiesz. Zasada się liczy. Czego z granatnika dojedzie.
Dobra, masz tu z granatnika. Czołguś. Dobra, patrz na to.
To coś chyba do mnie strzela.
O, trafiłem. Ej, no dawaj, o Jezu.
Rozwaliłeś tego czołgaty?
No nie, no ty masz javelina, a nie ja, co nie?
No to bye bye. <laughs> Bo mnie wódpist i nie ma.
I dobrze.
Ty, bo oni nam idą tu.
Ja to... Ej, kurde, a co my mamy zrobić, jak już oni tu nam wszystko porozwalali?
Co nam porozwalali?
Takie pytanie. No, te nasze murki, kurde, z kartonów.
Wiesz co? Oni nam się przydali, bo kurczę. Zlikwidowali zagrożenie.
Wyeliminowali zagrożenie.
No, bo przynajmniej nas te kartony nie zabiją jak Hankę.
Jak ty chcesz być komentatorem, skoro ty się wysłowić nie potrafisz?
A kij z tym.
Uczniu mój.
Tam idziemy, chodź.
Gdzie? Ej, zgubiłeś mi się chyba.
Nie ma tadzika. A, ty tu jesteś.
Nom.
O, spotkałem jakiegoś noba, co stoi se na tym daszku obok mnie. Ciekawe, kto to jest.
Gdzie ty? A, to ja jestem, a co? Problem, milordzie?
Ale ja mam te lagi.
Au.
Dobra,
Ale mordor!
i takie gry to ja lubię. O, jeszcze
Wychodząc z płomieni, tam da się iść.
była eksplozja. Ej, ale co my mamy robić?
Ła! Nie da się.
Bo tak sobie zabijam.
Mamy cisnąć nobów i tyle. Czekaj, bo ja miny Pepans wezmę.
Okej.
Pepans, Pepans, Pepans jest.
Wow. A poczekaj, a co to jest?
Czemu tego nie wziąłem?
M209, M240. Ej, ktoś do mnie strzela od tyłu. Osłaniaj mnie! Osłaniaj mnie szybko!
Raczej ty mnie, bo ja miny stawiam, bo potem tu czołg wyjedzie.
Poczekaj, weźmiemy sobie Claymorka.
Ła! Ty! Się gdzieś zatkałem.
Idę porozstawiać. Ła!
Dobra, gdzie te nuby?
Strzelają do mnie.
No gdzie te nuby, no?
Kurde.
Chamstwo.
No ja też nie.
Jeszcze jedną minkę dla pewności.
Headshot.
Jakby ta mina nie wybuchła, to ci ją w dupsko wsadzę.
Ła, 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 ła.
O! I pięknie się cieszysz.
Ha, ha, ha. He, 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 herbata ci stygnie. Haha.
Zacnie, milordzie, idą.
O kurde, a ja se na tym daszku stoję.
Ech.
Dobra, biorę inną.
Czemu ja w ogóle z tobą tego kopa gram, co?
Żebym ja miał punkty.
No i zlamiłem granata, ty. Jeszcze raz.
Co ty robisz?
Ła! Kolejny granat zlamiony. Czołg jedzie?
No są.
<laughs> Czołg jedzie, nie ma czołgu. A się w laminki wpieprzył pięknie.
Ja przeładowuję.
Dobra, ja ammo biorę.
Osłaniaj mnie. Dobra. Dlaczego mi się nie przeładowało? Super.
Chodź, rzesz. Mamy się przemieścić.
No dobra, przeładowało. Okej.
Juhu, le parkour.
Aha, ja myślałem, że ty do niego wsiadasz, bo to tak wyglądało, nie?
Le parkour. Yeah! Na górę se wlezę.
A dlaczego my nie możemy wsiąść? Ale to jest lipa. A co tu jest?
Bo to je co-op, a nie multi. O, snajpa, ty.
Gdzie jest snajpa? Daj mi snajpę.
Tu gdzieś.
Ale tu na górze czy jak?
Nie, tu gdzieś na górze było.
No to daj mi. Gdzie ty jesteś?
No nie dam ci, bo ona se tu leży, sam se weź.
Tam masz?
Noob.
O.
You are N00B.
Ach.
O, śmigłowczyk.
Dobra. Gramy teraz.
Co z tym śmigłowczykiem? Kolejny skrypt rodem z MW3. I patrz, skurwiel zamiast nam pomagać, se odleciał. Noob.
No wiem. A my to musieliśmy pomagać, nie?
No. My w śmigłowczyku ostatnio żeśmy koksili luta, tu proszę, przyjechali. Jesteśmy niezastąpionymi pilotami. <laughs> I znowu będę musiał konwertować 30 giga film z Frapsa, nie?
No to się to ten. No to się to obrabia, nie? Aby był mniejszy.
Nom. Tak trochę w HD.
No to...
Ostatnio nam się Gronek na wizję wpieprzył.
Tak?
No. Z tekstem cześć mamusiu zrobiłem kubkę.
No bo to jest Gronek.
No pewnie. To kiedy będziesz mógł grać multi?
Łapcie. No nie, ale co? Multi BF czy multi...
BF.
No to mogę ciągle grać.
Aha.
Przecież. Ale teraz zbieram sobie na obronie po prostu.
Wiesz, że ja na początku tego, jak miałem Call of Duty MW3, to cały czas cisnąłem tylko w survival.
O kurde.
Survival? Cały czas.
No tak jak ja.
Nawet nie wiedziałem, że jest multiplayer, ty.
Co się stało?
Umarłeś. Znaczy tak jakby tak, trochę praktycznie.
O. Ale...
Ale co?
Bo ja miałem całe życie, a nagle bumpist i mnie nie ma. O co to chodzi?
A bo ty to idzi.
A ty to tadzik i co?
No wiesz, już wolę być Tadzikiem niż Idzim.
Nie powiem. Chciałbyś być mną, nie?
Nie. Nie chciałbym.
I być takim prokoksem.
Nie jesteś prokoksem. Jesteś prolamerem.
Jak to nie?
Jesteś prolamerem, bo żeś uciekł z tym javelinem, a tu czołg jedzie.
No chyba ty. O, spoko.
I który we mnie dupi i robi mi zasłonę dymną. Je, wallhack! Przez dym strzelać. On jeszcze żyje, ty! Chamstwo. Giń, szatanie. Bum. Nie ma. Je, nie ma czołga. Czołga nie ma. Fiesta.
Wszyscy się cieszą.
Nubki idą. <laughs> Ale jeden padł na kolana pięknie.
Dobra, wynosimy się stąd.
Jeb. Bum.
Haja, ninja.
Ninja Pro. Se tego śmigłowca zastrzelę. Chodź tu.
Tutaj lata moździerz.
Gdzie?
No. Aha, my mamy wsiąść. Dawaj, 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 dawaj.
Jaki noob z ciebie, ty. Zablokowałem się w dziurze na polskich drogach.
No to na cześć.
<laughs> Zapomnij. Beze mnie nie odlecą, ja jestem VIP-em przecież.
<laughs> Wypadł z baru. Ja jesteś gronkiem, rzeczywiście.
Da się wyskoczyć. Je! <laughs> Wyskoczyłem.
Ja pierdzielę.
<laughs> Wyskoczyłem z tego śmigłowca. Co, jeszcze jedną misję jedziemy.
I co?
Ewakuację.
Ale i musimy od początku, tak?
Nie, ewakuację kolejną. Normalny teraz, żeby nie było, że jesteśmy lamerami.
Ja pierdzielę.
Co?
Dobra, Tadzik jesteś super.
Wiem. Wszyscy mi to mówią.
Ej, ale ja nie mam takiej misji ewakuacja.
Masz.
Nie mam.
Masz.
A to może mi się odblokowało.
Wreszcie zajarzył! Patrzcie, jaki błyskotliwy pa. Yeah! Dobra, i tak, tą misję robimy po cichu, ty jedziesz tego z lewej, ja tego z prawej.
No chłopie.
Na 3-4 boom pist headshot. Dobra?
Okej. Zakład, że ty nie trafisz?
Zakład, że i tak to zrobimy na Total Ownage.
Wiem. Weźmiemy peczęgi i też będzie cicho.
Tam nie ma peczęga. Jest M246.
No bo z tłumikiem.
Peczęk jest ruski. A ruskie są niedobre. Chyba że wódka. Ale to mniejsza o to. Z peczęgiem to ja mogę grać w koda.
No, ale peczęk wchodzi taki se jest.
Już złoty mam. <laughs> No, złotego peczęga, złote M16 i złotego umpa.
Tak? Aha, czyli zmieniłeś swoje bronie. Tak jakby, bo kiedyś grałeś ACR-em, z Karlem i tak dalej.
Kiedyś to grałem z MP7, a MP7 to nubska broń, szczególnie jak masz ten. Co, strzelać nie będziemy z tego, no kurde. Patrz, jaką masz drugą broń.
No to rzeczywiście to jest cicha misja.
Nie, a masz... Weź pistolet z tłumikiem i tyle. Dobra, ja otwieram, idę przodem. Gdzie te drzwi? Tu są. Czekaj, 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 bo tu są dwóch gości, nie?
Przywaliłeś mi drzwiami w twarz.
<laughs> Ty tego... Chodź tu do okna, ty tego z lewej, ja tego z prawej. Na headshot.
Raz, dwa, trzy.
Super zgranie na plus 9.
Teraz pozwól, że wyładuję złość. Dziękuję.
Poczekaj chwilę, nie, poczekaj.
Przeładujesz?
Bo ja tu szukam jakiejś O, czekaj.
Nie bierz nic, zostaw ten pistolet z tłumikiem. My inaczej nas znajdą. No chodźżeż! Na drugiej masz pistolet, masz karabin maszynowy.
Dobra, idę już.
To tam. Jak ktoś do mnie na tym pisze. Co, bo tu gdzieś chyba będą kamerki. O, jest tych. Ty prawa, ja lewa, nie? Chodź tu. Masz?
Raz, dwa, trzy. Ja pierdzielę! Ale ty jesteś zes.
No ja strzeliłem tego z prawej! Witamy ponownie. Musimy nagrać to jeszcze raz z racji tego, że Fraps poszedł się fapować do toalety. I przestał nagrywać. Niestety.
Aha, a więc tędy.
Chodź tu. Chodź, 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 chodź.
I tym razem zrobimy to.
Tym razem robimy to po cichu. Nie ma bata. Ty lewej, nie?
Ja mam tego z lewej. Raz, dwa, trzy.
Pozwolisz mi wyładować złość?
Nie.
Za późno. <laughs>
Chodź szybko.
Ty prawa, ja lewa.
Nie, ja mam lewą zawsze. Raz.
Aha.
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
Raz, dwa, trzy. O, widzisz? O to mi chodzi. I teraz uwaga.
Czekaj, kamera gdzieś tu jest. Jest. Kurde, nie wychodź.
Dobra.
Czekaj, no! Nie ma.
Dzięki.
Ha.
A jaki dałeś poziom?
Nie pamiętam, wiesz, chyba średni. Otworzyłem drzwi ci przez mózg. Ło!
Ła, nie!
Kamera. Fuck.
Ja pierdzielę. Głupie kamery.
Po co ja jej rozwalam?
Dobra. To się pobawimy inaczej. Albo dobra, chodźmy do tego. Siemanko.
Nożykiem po mózgu. Fajna tu ta kosa, ty.
Daj mi też. Nara. Nara.
Cześć, koleś, chodź. Chodź, albo cię zabiję. Tak, masz czyste ręce, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, żeż, nobie, idziesz. Chodź. No chodź. Nie ma oglądania telewizji, chodź. O, poszedł, dobra, idziemy.
Kartony! <gasps> Pogrom Hanki. I padnij. <laughs> Jak pingwiny z Madagaskaru.
No, o właśnie. To było dobre.
O, kałuża.
Dawać go tam. Oj, coś mi się ścięło. Kurde, żeby...
Mi też, a to dlatego, że ten kolejny plik nagrywa. Faps.
Ej, no kurde, ścina mi. Coś tu źle czuję.
Dobra, już nie ścina.
Poczekaj.
Au!
Czekaj.
Co czekaj?
Bo ja tu snajperkę widziałem.
<laughs> Ale spadł.
Okej. Nie, to jest...
Idziesz?
A nie, to nie jest snajperka, ale żem zrypał.
Ło, aby mnie samochód przejechał. A co masz?
I jeszcze jakieś noby do mnie dzwonią, poczekaj chwilę. Ja pierdzielę.
Już szybko wracaj! Nagrywać trzeba, biznes trzeba robić.
Poczekaj,
Głupi reloading.
dobra. Ej, zginę zaraz, super.
Postaraj się nie. Wow, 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 wow.
Bo będzie tak jak wtedy.
A.
Dobra, ja już mam tylko pistolecik.
Gdzie masz drugą broń?
No.
Zgubiłeś!
Nie, wykorzystałem już. Raz.
Tu masz ten składzik. Tu masz składzik ciasteczek do broni.
To poczekaj. Gdzie?
Jest snajperka, ty!
Gdzie?
Tu! Gdzie skład amunicji?
A, ty tu jesteś, dobra. Daj mi snajperkę, bo chcę sobie posnajpić.
Chociaż dobry w tym jesteś.
No hopy.
No nie powiedział.
Co jak co, ale w snajpieniu tak. A, ej, ale tu nie ma żadnej snajperki, wiesz?
Jest, SWD.
To nie jest snajperka, ty młoć.
Jest snajperka, nobie!
Nie.
SWD.
No nie, bo właśnie to nie jest snajperka. To jest karabin szturmowy, tylko że ma ten
To jest snajperka, nobie!
celownik. I tyle.
Ma celownik tylko ten. No.
A dobra, nie wiem.
Jak to? Ma termo.
Ach, ta muzyczka, nie? Te rapsy.
<laughs> Jakbym Gronka słyszał, ty. O, Daddy jest online. Dzięki za ammo, tak.
O, kogoś tam widzę, a nie, dobra.
O, w mordę.
O, ty czule. Jeden. O Jezus Maria, ale mi trzaskają, dobra.
Drugi.
Wiesz, że nigdy w tej misji nie zrobiłem w całości do końca?
Czemu?
Znaczy w całości po cichu. Do końca.
No, bo to jest ciężko. <clears throat> Pomóż mi.
Nie, bo zaraz ja zginę. Tylko pozwolić, że wyeliminuję zagrożenie. Patrz, dobrze powiedziałem! Masz ładny wąsik.
Brawo.
Pokaż się. Pokaż się do kamery.
Cześć.
Murzyn! To nie był wąsik, tylko brud.
No ty jesteś brud. Oh, fuck. Ej, kurde, skąd oni do mnie strzelają? Znowu ginę, co jest? Tadzik, pomóż mi. Jeszcze raz.
Wow.
A tutaj nubki są, dawać. Ej, Tadzik, pomóż mi szybko.
Jakąś broń odblokowałem. Bo zaraz ja zginę. Wstawaj! Nobie.
Dobra, ja stąd zbijam. O nie, nie, nie! Ej, kurde, ciężko jest, ci powiem.
Chodzisz? WTF. Może do tego. Nie, do tego. O. WTF.
50 dobra!
A, tu mam wsiąść.
O, wchodź. Haha, ja jestem z przodu. O tak, a ty jesteś z tyłu.
Gdzie jest?
O nie, ja mam działko.
Też mam działko, ty.
Wynosimy się stąd!
Też mam działo.
Aha, bo ty jesteś obok. Tak?
Mogę ci headshota strzelić?
Nie, wal się.
Kurde, przodem jedziesz. A, może i to dobrze, mięso armatnie. Zawsze się przyda.
Nie, ja jestem drugi.
Jesteś mięso armatnie.
Nie, nieprawda.
Prawda.
Są armatnie to ten koleś, któremu strzeliłem przed chwilą w oponę. O, widzisz?
Coś ty zrobił.
I tak kończy mięso armatnie, a ja tak nie skończyłem.
Tak kończą frajerzy.
No co byś maciorze. Haja.
A, teraz ja idę przodem. Kurde, role się odwróciły. Ale zes. O, trafiłem.
I tak to ja mogę grać.
Jedziesz tam za mną, ty.
No jadę, jadę.
No i dobrze.
Spokojnie.
Dobrze, że jedziesz.
Oj, sorry. Co z tego, że zablokowane?
No co jest? Kij z tym.
Otwieraj. Co?
Ja tam zapierniczę.
Ja też.
No szybko!
Let's fuck yourself! Rzuć, wysadź. Z czego on to rzuca? <laughs>
Ła, mama!
To rzuca to cztery penisem, czy co? Chować się! Yeah!
Do środka!
Mordor! Holy shit.
Ja pierdzie... Ej, nie, nie, nie! Przegramy to teraz. Powiedz, ile ci zostało HP.
Emultum.
No! Strzelaj, osłaniaj mnie, proszę cię. Ja... Już, dobra! Zwijamy, zwijamy! Dobra. Ale podnieta. Super.
No tak jakby.
Ej, no.
Yeah, zablokowałem się.
Cześć.
Myślałem, że tam taka pro osłona będzie. Yeah, przez lusterko! Strzelanie, zajebiście. Chodź tu nobie, chodź, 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 chodź. Mięso armatnie. Uwaga, granat!
Granat! Fuck.
Wysadzili kosz na śmieci, zajebiście.
Jak mam wsiąść do pojazdu, skoro nie mogę? A dobra.
No F wciskaj do skutku.
Wsiadłem.
A gdzie?
To ty też.
Yeah!
Dobra, znowu jestem działką.
Oh yeah! Wszedłem!
Ja też. Broń podłogi.
Zajmuję miejsce działowego i wywaliło mi...
I jazda. Haha, jestem pierwszy.
Mięso armatnie jedzie pierwsze. Mięso armatnie pierwsze jedzie. Jak szukamy wyjścia z sytuacji, pędź przed siebie, like a Need for Speed.
Wrum, wrum. No. I tylko strzelać, i tylko...
Nitro jeszcze wcisnąć i ciśniemy wąskimi uliczkami.
Ja... Mordor.
Nie kopiuj tekstu Roja. Broń mi się zacięła.
Ale Mordor to nie jest tylko tekst Roja przecież.
Wiem, to jest tekst Władców Pierścieni. Do kogo ty strzelasz?
O, to są nasi, ale że przy Orynu.
Lamisz. Czemu oni tam wyjdą z tego budyneczku?
Gdzie oni są?
Ło, ile ich... <laughs> Jeden tak fajnie wyleciał w powietrze. Nie ma bata.
Wow. O, może sobie to wezmę.
Bo nie masz bania. Nie masz.
A.
Wow! Holy shit. Może jednak da się Yeah!
Dobra. O, lolololol. Super.
Pistolet z tłumikiem to snajperka. <laughs> Chciałeś snajperkę, masz.
Dobra, ja się... Wow!
Ja pierdo!
Czym?
Żeś nie widział, że ja jestem ten?
Aha, dobra. Ale ta misja ciężka jest.
Noob.
Jeszcze kiedyś pokażemy, jak ją przejdziemy.
Dobra. Jeszcze raz, próbujemy to zrobić po cichu. Po cichu.
O Boże.
Rozumiesz? Ty lewa, ja prawa.
Nie. Ale ty rozwalasz kamery, bo ja wtedy niechcący weszłem.
A może ja pójdę przodem?
No, to ty pójdziesz przodem.
Ale nie chcę być mięsem armatnim.
Trudno.
Zmuszasz mnie do czegoś.
No.
Fuck! Ty nupie.
I ja mam tego po lewej, a ty masz tego po prawej. Ale ta misja głupia jest. Nie, znaczy jest fajna, ale mówię, że jest głupia, no bo jej nie mogę przejść.
Nie znasz się i tyle. No, szybciej to wczytuj, szybciej, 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 szybciej. No i
Ja znowu od początku trzeba i to jest bez sensu.
znowu ten gościu będzie nam pokazywać, że ma czyste ręce.
No, po raz trzeci.
Po raz trzy, do trzech razy sztuka, jak nie, to się wkurwę. Żeby nie powiedzieć.